Dzień dobry, jest piątek 28 lutego. Klaudia Russek, zapraszam na najciekawsze wydarzenia telewizji Streameo. Zaczynamy. Tak dla powiatu jeleniogórskiego. Ważne informacje dotyczące koronawirusa. Radni powiatu jeleniogórskiego zdecydowali, chcą zmiany nazwy powiatu na Karkonoski. Co dalej? Sprawą zajęła się Gabriela Stefanowicz.
Już jest. Pismo w sprawie zmiany nazwy powiatu z Jeleniogórskiego na Karkonoski. Na dzisiejszej sesji powiatowi radni zdecydowali, że chcą zmienić nazwę powiatu. Decyzję poprzedził ponad rok przygotowań, konsultacji społecznych czy komisji wyjazdowych. Za powiatem karkonoskim opowiedziało się 15 radnych, dwóch wstrzymało się od głosu. To bardzo ważna decyzja z kilku względów, mówi przewodniczący Rady Powiatu jeszcze Jeleniogórskiego.
Po pierwsze to jest kwestia identyfikacji tego powiatu. My zawsze mieliśmy problem, że nas mylono z Jelenią Górą, a jak nie Jelenią Górą, to znowu Zieloną Górą. To po pierwsze. Po drugie, no, kwestia jakby promowania dodatkowego tego miejsca, w którym żyjemy.
Zmianę nazwy popiera spora część przewodników sudeckich.
Naszym zdaniem nie wszyscy ludzie, którzy przyjeżdżają w nasze strony, kojarzą i Karkonosze, i Jelenią Górę, i w ogóle ten obszar. Bywają często przypadki, że zamawiają usługę, wejście na przykład na Śnieżkę, a później o 14 obiad gdzieś tam na ziemi kłodzkiej. Ludzie sobie nie zdają sprawy, jak to jest daleko, natomiast myślę, że ta nazwa powiat karkonoski, ona znajdzie się na mapach, znajdzie się w świadomości i polepszy tą sytuację.
Nie wszyscy jednak tak entuzjastycznie podchodzą do tematu.
Raczej to nie ma większego znaczenia, bo jeżeli ktoś szuka czegoś konkretnego w tym rejonie, no to trafi tam bez znaczenia na nazwę powiatu.
Być może z punktu widzenia marketingowego będzie to bardziej nośne dla gości przyjeżdżających do nas z odległych zakątków Polski, no bo bardziej te Karkonosze są kojarzone. Natomiast myślę, że tutaj no jest to zmiana taka troszeczkę kosmetyczna, troszeczkę drugorzędna.
Jak podkreśla starosta, zmiana nazwy powiatu nie będzie kłopotliwa dla mieszkańców.
Nie będzie konieczności wymiany praw jazdy, nie będzie konieczności wymiany dowodów rejestracyjnych, tablic rejestracyjnych. Praktycznie mieszkaniec powiatu jeleniogórskiego z tego tytułu nie poniesie żadnych dodatkowych kosztów.
Jedno jest pewne, powiat jeleniogórski czy karkonoski to jeden z najciekawszych regionów w Polsce. Zarówno za sprawą kształtowania terenu, jak i ilości zabytków na metr kwadratowy. Rocznie odwiedza go ponad 3 miliony turystów. To najpiękniejsze miejsce w Polsce?
Jedno z najpiękniejszych. Naprawdę Karkonosze są przepiękne i wiele mieszkańców mieszkających nawet tu na miejscu w Karkonoszach nie wie, ile jest przepięknych miejsc, gdzie można byłoby odwiedzić i naprawdę zachęcam wszystkich do odwiedzin naszych gór.
Teraz sprawą zajmie się wojewoda, który po zaopiniowaniu jej przekaże ją ministrowi spraw wewnętrznych i administracji. Ostateczną decyzję podejmie premier. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to powiat zmieni nazwę w 2022 roku.
O koronawirusie w ostatnim czasie mówi się bardzo dużo. Robert Czepielewski zebrał dla Państwa najważniejsze informacje i rady specjalistów.
Koronawirus. To słowo obecnie odmienia się przez wszystkie przypadki. Każdego dnia bombardowani jesteśmy informacjami o nowych przypadkach zarażeń koronawirusem SARS-CoV-2, który wywołuje chorobę nazwaną COVID-19. Laboratoria na całym świecie pracują nad stworzeniem szczepionki, która zwalczałaby nową odmianę grypy. Póki co, sami prostymi metodami możemy zapobiegać tej chorobie.
Generalnie mówimy tutaj o zachowaniu higieny, o częstym myciu rąk, o środkach czystościowych w toaletach, o ręcznikach jednorazowych, o chusteczkach jednorazowych. Jeżeli chodzi o naszą grypę, też zalecamy nieprzebywanie w dużych skupiskach ludzkich, gdzie mogą być osoby chore, żeby nie doszło do rozprzestrzenienia się tej grypy. Nasza rodzima grypa potrafi się rozprzestrzenić w ciągu 48 godzin, tak? Może dojść do zachorowania. Tutaj mówimy o 14 dniach, gdzie ta grypa może się ujawnić, wywołana koronawirusem, aczkolwiek najczęściej jest to 5 do 7 dni.
Objawy nowej choroby są niemal identyczne jak w przypadku grypy sezonowej.
Jeżeli chodzi o koronawirusa, tutaj najważniejszym objawem jest duszność, kaszel i wysoka temperatura. Te temperatury występują także przy naszych grypach. Tutaj trzeba na to uważać, ale jedną podstawową zasadą jest kontakt z osobą chorą, której wykryto koronawirusa, czyli lub pobyt w ogniskach, gdzie dochodzi do zakażeń.
Tak jak w przypadku grypy rodzimej, także nowa choroba jest niezwykle niebezpieczna dla osób starszych.
Przede wszystkim chrońmy osoby starsze, bo okazuje się, że im człowiek starszy, tym to narażenie jest większe i te powikłania pogrypowe są bardziej niebezpieczne, tak? Młodzi ludzie z takim dość dobrym układem immunologicznym mają większą odporność. Starsi ludzie, zwłaszcza schorowani, ten układ immunologiczny jest mało odporny na zachorowania.
Obecnie pod nadzorem stacji sanitarno-epidemiologicznej w Jeleniej Górze jest kilka osób poddanych kwarantannie.
Mamy wytyczne Głównego Inspektora Sanitarnego, Ministra Zdrowia do opieki nad osobami, które się do nas zgłaszają, do izolacji, do kwarantanny tych osób. I muszę powiedzieć, że na naszym terenie kilka osób jest poddanych formalnej kwarantannie, kilka osób jest pod nadzorem telefonicznym, my mamy z nimi kontakt, nie ignorujemy tych telefonów, dlatego że każdy przypadek jest rozpatrywany indywidualnie. To jest dość istotne, dlatego że Ludzie się boją. Mamy dużo anonimów o osobach, które wróciły. Najważniejsze jest to, że te osoby nie mają objawów chorobowych, tak? My je monitorujemy przez 14 dni i tak było też z osobami, które wróciły.
I tu trzeba zadać pytanie, jak na ewentualność wystąpienia choroby COVID-19 przygotowany jest jeleniogórski szpital.
Na podstawie wytycznych ministra zdrowia i głównego inspektora sanitarnego została przygotowana instrukcja przyjęcia pacjenta do SOR-u. Na podstawie tej instrukcji lekarz decyduje o tym, czy pacjent jest z grupy ryzyka. Jeżeli tak, umieszcza go w izolatce, zawiadamia inspekcję sanitarną, mamy podany numer alarmowy do sanepidu i zorganizowana jest wówczas zorganizowany jest transport pacjenta do szpitala chorób zakaźnych. Ponieważ nasz szpital nie ma oddziału zakaźnego, nie mamy możliwości hospitalizowania pacjenta u nas. I pacjent jedzie do szpitala zakaźnego.
Nowy szczep koronawirusa z pewnością należy do bardzo inwazyjnych. Należy jednak pamiętać, że w Polsce na chwilę obecną o wiele większe zagrożenie stanowi rodzima odmiana grypy. Od września 2019 do lutego 2020 odnotowano blisko 2 900 000 zachorowań. W tym też czasie z powodu choroby zmarły 24 osoby.
Czy przewodniczący Komisji Gospodarki Komunalnej w Jeleniej Górze złamał prawo? Tego zdania są radni Prawa i Sprawiedliwości i chcą odwołania go ze stanowiska.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji radnych Klubu Prawa i Sprawiedliwości w Jeleniej Górze.
Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości domaga się dymisji Józefa Szlachty z funkcji przewodniczącego Komisji Gospodarki Komunalnej. Zdaniem radnych 20 lutego podczas prac komisji wyprosił on mieszkańców i radnych, czym złamał przepisy konstytucji, jak również ustawy o samorządzie gminnym.
Posiedzenia komisji są jawne. Przewodniczący nie ma prawa wyprosić mieszkańców, przede wszystkim mieszkańców Jeleniej Góry, z posiedzenia komisji. To nie jest klub radnych, który się spotyka i sobie coś tam sekretnie ustala. Wszyscy mieszkańcy, zgodnie z konstytucją, z ustawą o samorządzie gminnym, mają prawo uczestniczyć, mają prawo być na tych posiedzeniach, mają prawo zabierać głos. Natomiast to, co zrobił pan przewodniczący Józef Robert Szlachta, jest po prostu skandaliczne i niedopuszczalne, dlatego też żądamy natychmiastowej dymisji pana przewodniczącego Szlachty, zarówno z funkcji przewodniczącego Komisji Gospodarki Komunalnej, jak pozostałych komisji, bo jest też wiceprzewodniczącym innych komisji. I rozważamy również podjęcie dalszych kroków prawnych w tej kwestii.
Przewodniczący Józef Szlachta pomimo wcześniejszych ustaleń nie zgodził się na nagranie rozmowy, w której miał ustosunkować się do zarzutów radnych PiS, odsyłając nas do oświadczenia opublikowanego na swoim profilu facebookowym.
Czy jesteśmy w stanie oszukać umysł i czerpać przyjemność choćby z obcowania z zimnem? Tak, mówią uczestnicy warsztatów Wima Hofa.
Podobno nie żyje ten, kto nie próbuje. A jak inaczej możemy sprawdzić bariery organizmu, jak nie poprzez wyjście poza własną strefę komfortu? Podobno najlepszym na to sposobem jest lodowata kąpiel.
Nie da się ukryć, że nie każdy zimno lubi, a zdecydowana większość z nas wręcz go nie cierpi, choć jego oswojenie może okazać się czymś więcej niż tylko wyczynem.
Dlaczego to robimy? Dlatego, żeby się uzdrawiać, dlatego, żeby mieć zdrowszą głowę, zdrowszego ducha i zdrowsze ciało.
Na początku jest przerażenie, jest po prostu taki moment, w którym budzą się takie dwa sprzeczne odczucia w organizmie. Jedno dam radę, a drugie uciekaj, uciekaj, to nie jest miejsce dla ciebie.
Na pewno ten pierwszy kontakt w momencie, kiedy wchodzimy, natomiast później jakby każda chwila dłużej już nie robi takiego problemu. Można w zasadzie siedzieć tyle, ile byśmy chcieli, myślę.
Dla mnie najważniejsze jest to, żeby po prostu pracować ze sobą i czerpać z tego, co dostają inni ludzie.
Marcin Petrus od 4 lat prowadzi warsztaty metodą Wima Hofa. Podkreśla, że wszystko rozgrywa się w naszych głowach.
Są trzy elementy. Jest oddychanie, to są bardzo proste ćwiczenia oddechowe, jest ekspozycja na zimno, ale jest też jeden bardzo, bardzo ważny element, moim zdaniem najważniejszy w tej całej układance, to jest mindset, czyli nastawienie mentalne i to jest to, co nam pozwala właśnie wchodzić bez problemu do zimnej wody.
Możliwości ludzkiego organizmu są wciąż nieodkrytą kartą.
W poniedziałek wszedłem po raz pierwszy do strumienia, po raz pierwszy, a w środę byłem na Śnieżce, w gaciach.
W momencie, kiedy wrócimy do tego, co w nas jest naturalne, odkrywamy w sobie niesamowitą moc, która uświadamia nam, że tak naprawdę jesteśmy w stanie dużo, dużo więcej niż nam się wydaje.
Jesteśmy w przyrodzie, więc może być to doświadczenie ekstatyczne i takie właśnie wyprowadzenie siebie na spacer.
My nie mamy wątpliwości, że warto na ten spacer się wybrać.
Mam w sobie ekogeny. Pod taką nazwą już 14 czerwca odbędzie się piknik ekologiczny, którego inicjatorem jest powiat jeleniogórski.
To będzie nie tylko piknik, ale szereg działań z zakresu edukacji ekologicznej. Będą stoiska, także rękodzieło i występy artystyczne. A co ważne, działania w szkołach i gminach już się rozpoczęły. Zwieńczeniem akcji będzie pierwszy powiatowy piknik ekologiczny pod hasłem Mam w sobie ekogeny.
Musimy zacząć od edukacji, od najmłodszych, nawet i po tych dorosłych. Wspólnie zachęcamy do integrowania się osoby w różnym wieku, całe rodziny niech wezmą udział w naszej akcji po to, żeby naprawdę poprawić stan środowiska naturalnego.
Każda okazja, każda impreza jest dobrą okazją, dobrym momentem do pokazania naszej pracy, mówienia o celu gospodarki leśnej, ale też i o szerszym aspekcie naszej działalności.
Wiele atrakcji zaplanowano dla najmłodszych.
Będzie 5 konkursów w ramach tego przedsięwzięcia. Będzie konkurs Dbam o czyste powietrze w swojej okolicy. Kolejny konkurs będzie na tropie Z nielegalnych wysypisk, kolejnym moda z recyklingu, następnym piątym będzie konkurs piosenki ekologicznej.
Impreza nie mogłaby się odbyć, gdyby nie partnerzy. I tak do tego przedsięwzięcia zostały zaproszone instytucje, które z ekologią są za pan brat. Leśny Bank Genów Kostrzyca, Nadleśnictwo Śnieżka, Karkonoski Park Narodowy oraz lokalna grupa działania Partnerstwo Ducha Gór. Przygotowali oni wiele atrakcji dla całych rodzin.
Zaproponujemy nasze stoisko edukacyjne, na którym będziemy prezentować działalność naszej jednostki, jak również możliwość zwiedzania poszczególnych obiektów naszej firmy.
Przede wszystkim promocje, nasze materiały promocyjne. Dysponujemy bardzo dużą ilością folderów, map, przewodników.
Na pewno będą warsztaty w związku z powyższym, czyli warsztaty dla dzieci, dla całych rodzin, tak żeby dzieci też aktywnie mogły wziąć w tym udział. Mamy też trochę materiałów promocyjnych, trochę takich gadżetów związanych z naszym regionem, tutaj szczególnie z Duchem Gór. Na pewno będą też jakieś możliwości konkursowe.
Podczas pikniku, który odbędzie się 14 czerwca na terenie Nadleśnictwa Śnieżka, zorganizowana będzie także akcja Elektrograty wymieniamy na kwiaty, a na finał wystąpi Arka Noego. Każdy może włączyć się w organizację tego ekologicznego święta. Wystarczy zgłosić się do sekretarza powiatu.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na poniedziałkowe wydarzenia.